Zapomnij o tym, że to Thanos albo Kang rozdają karty. Jeśli spojrzysz na M C U jak na opowieść pisaną od tyłu, nagle widać rękę kogoś, kto nie wygrywa mieczem, tylko narracją. Cała saga multiversum może być częścią jednego ukrytego planu Lokiego, już nie tylko oszusta, ale God of Stories, architekta, który ustawia warunki, w których inni myślą, że działają z własnej woli. Klucz jest prosty. Te same sceny, ale nowa logika przyczyn i skutków. T V A przestaje być więzieniem, a staje się korytarzem technicznym do sterowania rzeczywistością. Działania Lokiego w T V A były celową dezinformacją, by zdobyć zaufanie i dostęp. Odgrywał rolę, którą chcieli zobaczyć Mobius i system, bo tylko tak można wejść do maszynowni czasu. A kiedy już tam jesteś, nie walczysz o tron, projektujesz zasady gry. Z tej perspektywy zniszczenie Sacred Timeline było koniecznym resetem eliminującym statyczną kontrolę He Who Remains. On sam nie wygląda wtedy na ostatecznego przeciwnika, tylko na pionka potrzebnego do wytworzenia próżni władzy. Pustka po Strażniku Porządku to idealne miejsce na chaos kontrolowany, czyli na świat, który nie zastyga i nie daje się zamknąć w jednej wersji. I tu robi się niewygodnie dla bohaterów. Powstanie Avengers było potrzebnym zebraniem sił pod przyszłe wydarzenia, a Snap i porażka Avengers mogły być kontrolowanym setbackiem umożliwiającym time heist i kluczowe przesunięcia osi czasu. Porażka nie jako błąd, tylko jako dźwignia, która otwiera drzwi do rzeczy, których w idealnej linii czasu nie dałoby się osiągnąć. Jeśli Loki naprawdę siedzi na końcu tej układanki, to nawet Kang może być ustawionym, przewidywalnym zagrożeniem. Loki mógł subtelnie kierować wybranymi wariantami Kanga ku roli wroga, którego da się policzyć i wykorzystać. A T V A mogła odrodzić się jako bardziej plastyczne narzędzie zarządzania multiwersalnym chaosem pod ukrytym wpływem Lokiego. Pytanie brzmi więc nie kto wygra, tylko a co jeśli porażki bohaterów od początku były wpisane w plan? Tesseract nie był nagrodą, tylko zapalnikiem. Ten moment, gdy kostka wypada z rąk i trafia dokładnie tam, gdzie trzeba, wygląda jak szczęście, ale w tej hipotezie to idealnie ustawiony wypadek. Loki nie ucieka byle gdzie. On ląduje w miejscu, które daje mu przewagę absolutnie inną niż berło, armia czy tron. Dostęp do mechaniki rzeczywistości. Jeśli cała saga multiversum może być częścią jednego ukrytego planu Lokiego, to start musi być czysty, prosty i niebudzący podejrzeń. A nic nie maskuje intencji lepiej niż improwizacja. T V A w tej układance nie jest więzieniem, tylko kursem przyspieszonym. Zamiast upokorzenia mamy laboratorium. Warianty, odnogi, przepisy na kasowanie linii czasu. I tu wchodzi warunek, bez którego teoria się sypie. Loki od początku musi rozumieć, że w T V A walczy się informacją. Dlatego jego działania Lokiego w T V A były celową dezinformacją, by zdobyć zaufanie i dostęp. On gra rolę złapanego, bo złapany dostaje szkolenie, a uciekinier dostaje tylko pościg. Mobius ma widzieć w nim narzędzie, nie zagrożenie.
Biurokracja ma go wpuścić w korytarze, w archiwa, w raporty z Apokalips. Każde przesłuchanie, każda scenka z papierami i żartami to wymiana waluty. Loki płaci charyzmą, dostaje wiedzę. Drugi warunek. Potrzebuje zmiennej, której T V A nie umie domknąć tabelką. Tu pojawia się Sylvie. W tej narracji ona nie jest losową postacią, tylko kluczową anomalią, która ma rozchwiać układ od środka. Loki nie może samodzielnie wysadzić systemu, bo system czyta jego intencje jak otwartą księgę. Sylvie jest ostrzem, które przecina reguły, bo działa z innego bólu, z innej osi decyzji. Ich spotkanie to nie romans i nie przypadek, tylko sprzężenie zwrotne. On wnosi zdolność opowiadania i manipulacji, ona wnosi determinację do zniszczenia schematu bez oglądania się na wyższe dobro. Trzeci warunek dotyczy samego finału mechaniki. Zniszczenie Sacred Timeline było koniecznym resetem eliminującym statyczną kontrolę He Who Remains. Sacred Timeline to nie porządek, tylko zablokowany ruch. Żeby multiversum mogło się rozwijać, musi boleć, rozgałęziać się i uczyć na błędach. W tym sensie He Who Remains był pionkiem potrzebnym do wytworzenia próżni władzy. Kiedy znika kontroler, pojawia się przestrzeń na nową architekturę, a finał Loki S dwa ustawia go jako architekta rzeczywistości, nie klasycznego władcę. I teraz dopiero widać, po co wcześniej w ogóle potrzebni byli Avengers. Powstanie Avengers było potrzebnym zebraniem sił pod przyszłe wydarzenia. Drużyna, która reaguje jak jeden organizm, jest przewidywalna i da się ją prowadzić bodźcami. Snap i porażka Avengers mogły być kontrolowanym setbackiem umożliwiającym time heist i kluczowe przesunięcia osi czasu, czyli dokładnie to, co tworzy kolejne odnogi. A kiedy odnogi rosną, Loki mógł subtelnie kierować wybranymi wariantami Kanga ku roli przewidywalnego zagrożenia. Porażka Kanga ma być tymczasowa, bo Loki potrzebuje cyklicznego zagrożenia, by utrzymać multiversum w stanie adaptacji. Na końcu T V A mogła odrodzić się jako bardziej plastyczne narzędzie zarządzania multiwersalnym chaosem pod ukrytym wpływem Lokiego. Nie po to, by zamykać wszechświaty, tylko by pilnować, żeby chaos nie przestał być użyteczny. W T V A najgroźniejsza nie jest broń ani technologia, tylko narracja. Loki rozumie to szybciej niż ktokolwiek, bo całe życie przeżył na kłamstwach, maskach i rolach. I właśnie dlatego, kiedy wpada w to biurokratyczne piekło, nie próbuje udowodnić, że jest niewinny. On udowadnia, że jest użyteczny. Jego chaos staje się kontrolowaną dezinformacją. Pokazuje strażnikom i analitykom dokładnie tyle, żeby uznali go za przewidywalnego trickstera, którego da się prowadzić na smyczy. Im bardziej wygląda na impulsywnego, tym mniej podejrzane staje się to, że zadaje właściwe pytania i dotyka właściwych szuflad. Mechanizm jest prosty. W systemie, który karze za odstępstwo, najbezpieczniejszą osłoną jest rola błazna. Loki prowokuje, droczy się, gra ambicją, a w tym samym czasie uczy się procedur.
Nie chodzi o ucieczkę z celi, tylko o poznanie mapy. Dlatego tak ważny jest Mobius. Zaufanie nie rodzi się tu z przyjaźni, tylko z powtarzalności. Loki dostarcza wyników, Mobius dostarcza przepustek. Każda wspólna misja to kolejny poziom uprawnień, kolejne archiwa, kolejne drzwi, które otwierają się wyjątkowo. A kiedy Mobius zaczyna widzieć w nim partnera, Loki przestaje być obiektem i staje się uczestnikiem procesu. W praktyce dostaje dostęp do mechaniki świata, w którym decyzje zapadają, zanim ktokolwiek zdąży je podjąć. Tu pojawia się problem Sacred Timeline. Stabilność nie jest bezpieczeństwem, tylko kagańcem. Jedna linia czasu oznacza brak tarcia, brak ewolucji, brak prawdziwego wyboru. A Loki jako przyszły God of Stories nie może rządzić historią, która jest już napisana. Dlatego zniszczenie Sacred Timeline było koniecznym resetem eliminującym statyczną kontrolę He Who Remains. Reset nie ma wyglądać jak zwycięstwo, ma wyglądać jak katastrofa, bo tylko wtedy wszyscy uznają, że nikt tego nie planował. He Who Remains w tej układance nie jest finałowym bossem, tylko zaworem. Loki potrzebował go jako pionka potrzebnego do wytworzenia próżni władzy. Dopóki istnieje jeden strażnik porządku, multiversum jest zamrożone. Dopiero jego zniknięcie tworzy przestrzeń na ruch, panikę i improwizację, czyli stan, w którym można przepisać reguły. I właśnie wtedy cała saga multiversum może być częścią jednego ukrytego planu Lokiego. Avengers musieli powstać jako zebranie sił. Snap i porażka mogły być kontrolowanym setbackiem, żeby wymusić time heist i przesunięcia osi czasu, a warianty Kanga dało się subtelnie popychać ku roli przewidywalnego zagrożenia. Bo jeśli groźba wraca cyklicznie, świat nie zastyga, adaptuje się. A T V A może się odrodzić nie jako policja jednej linii, tylko plastyczne narzędzie zarządzania chaosem pod ukrytym wpływem Lokiego. Finał drugiego sezonu ustawia go nie jako klasycznego władcę, ale architekta rzeczywistości, który trzyma multiversum w ruchu, bo tylko ruch daje mu możliwość pisania dalszego ciągu. Spójrz na to inaczej. Pierwszym produktem planu Lokiego nie była T V A, tylko Avengers. Zwróć uwagę, jak szybko drużyna staje się czymś więcej niż zestawem supermocy do gaszenia pożarów. W Avengers Loki nie tylko atakuje Nowy Jork, on wymusza publiczny, telewizyjny chrzest ognia, po którym świat już nie może udawać, że bohaterowie to osobne legendy. A potem pada linia, którą łatwo zignorować, a która w tej układance brzmi jak podpis pod projektem. Nie jesteśmy żołnierzami. Właśnie, oni mają być czymś, co przetrwa kolejne iteracje, nawet jeśli reguły rzeczywistości się zmienią. Kiedy dochodzimy do Civil War, Sokovia Accords wyglądają jak polityczny hamulec. W tym schemacie są raczej kontrolowanym klinem. Dokumenty, komisje i podpisy rozrywają więź, która mogłaby utrzymać Avengers w jednej linii.
To nie jest wypadek przy pracy, tylko etap presji. Rozbicie zespołu robi miejsce na późniejsze przesunięcia. Cytowalny moment? Nie mogę podpisać kontra bez nadzoru jesteśmy niebezpieczni. Dwie racje, które nie mają się spotkać i właśnie dlatego spotykają się w najgorszym możliwym miejscu. Na lotnisku, w świetle kamer, z publicznym upokorzeniem, która zostaje jak blizna na lata. Jeśli ktoś projektuje przyszłość, potrzebuje takiej blizny, żeby bohaterowie podejmowali decyzje z lęku, a nie z pewności. Potem nadchodzi snap i tu wielu widzi finał. A jeśli to był kontrolowany setback? Thanos działa jak matematyka. Prosty cel, konsekwentny marsz, brak finezji. Przewidywalny. Dlatego idealny jako przeszkoda do przejścia, a nie ostateczny boss. W Infinity War pada zdanie, które brzmi jak mechanizm. Powinniśmy byli celować w głowę. To nie tylko żart o błędzie, to sygnał, że porażka ma zostać zapamiętana jako luka, którą da się później obejść. Bo Endgame nie opowiada o zemście, tylko o przestawieniu osi czasu. Time Heist jest absurdem, dopóki nie uznasz, że katastrofa była po to, by wymusić zmianę reguł gry. Najmocniejsza poszlaka to drobiazg, który uruchamia lawinę. Weźmy kamienie z przeszłości. Nagle bohaterowie nie ratują świata w teraźniejszości, tylko uczą się, że rzeczywistość da się negocjować. I w samym środku tej operacji pojawia się Tesseract, a wraz z nim ucieczka Lokiego. To wygląda jak przypadek, ale w teorii o God of Stories pasuje jak zamek do klucza. Jedna pomyłka otwiera ścieżkę, która kończy się zniszczeniem Sacred Timeline i resetem statycznej kontroli He Who Remains. A jeśli He Who Remains był pionkiem potrzebnym do wytworzenia próżni władzy, to Thanos też jest pionkiem. Groźnym, lecz przewidywalnym. Cała saga multiversum może być częścią jednego ukrytego planu Lokiego. Planu, w którym Snap nie niszczy historii, tylko ją przestawia, żeby mogła się wreszcie rozgałęzić. Największa luka w tej układance brzmi prosto. Jeśli Loki stał się architektem, to czemu pozwala, żeby Kang w ogóle rósł w siłę? Przecież najbezpieczniej byłoby go zdusić w zarodku. Tyle że bezpieczniej to słowo z perspektywy widza, a nie kogoś, kto siedzi na końcu wszystkich linii czasu i widzi, co robi stagnacja. Cała saga multiversum może być częścią jednego ukrytego planu Lokiego, ale planu, który nie polega na wiecznym spokoju, tylko na utrzymaniu rzeczywistości w ruchu. Kang jest tu idealnym, bo policzalnym zagrożeniem. Thanos był jak meteoryt. Raz spada i zmienia świat na zawsze, a potem zostawia pustkę. Kang jest jak system burzowy, który można śledzić. Warianty pojawiają się, znikają, wygrywają, przegrywają, a ich ambicje są przewidywalne. Dominacja, porządek, imperium. To antagonistyczny wzorzec, który da się wpisać w schemat i wycenić ryzyko. I właśnie dlatego Loki mógł subtelnie kierować wybranymi wariantami Kanga ku roli przewidywalnego zagrożenia. Nie po to, by Kang wygrał, tylko by świat nie przestał się uczyć reagować. Tu pojawia się kolejny zgrzyt. Czy to nie brzmi jak naciąganie, skoro Loki często wyglądał w T V A na zagubionego?
Wytłumaczenie jest mniej magiczne, a bardziej operacyjne. Działania Lokiego w T V A były celową dezinformacją, by zdobyć zaufanie i dostęp. Im bardziej był przerobionym łotrem, tym chętniej Mobius i reszta traktowali go jako użyteczne narzędzie, nie jako zagrożenie. A kiedy już ma narzędzia, może robić rzeczy nie wprost. Podsunąć trop, odpuścić jedną anomalię, przycisnąć inną. Minimalne pchnięcia, które wyglądają jak biurokratyczne błędy. Najtrudniejsze do obrony jest jednak to, że Sacred Timeline musiała upaść. Jeśli była święta, to czemu ją rozbić? Bo zniszczenie Sacred Timeline było koniecznym resetem eliminującym statyczną kontrolę He Who Remains. Ten porządek nie był równowagą, tylko klatką. He Who Remains był pionkiem potrzebnym do wytworzenia próżni władzy, takiej, której nie da się już zapełnić jedną ręką na sterze. Dopiero próżnia zmusza multiversum do naturalnej konkurencji sił. W tym miejscu wraca T V A, tylko w nowej formie. Odrodzenie T V A jako narzędzie ma sens wyłącznie wtedy, gdy jest mniej dogmatyczne, a bardziej plastyczne. Zamiast ścinać gałęzie, monitoruje je. Czasem osłabia, czasem wzmacnia. To pasuje do tezy, że finał Loki sezonu drugiego ustawia go jako architekta rzeczywistości, nie klasycznego władcę. Architekt nie rządzi krzykiem, architekt ustawia obciążenia. I wreszcie ryzyko, którego wielu nie kupuje. Dlaczego porażka Kanga ma być tymczasowa? Bo Loki potrzebuje cyklicznego zagrożenia, by utrzymać multiversum w stanie adaptacji. Tak jak Snap i porażka Avengers mogły być kontrolowanym setbackiem umożliwiającym time heist i kluczowe przesunięcia osi czasu, tak Kang ma być serią testów, nie jednym finałem. To nie jest komfortowe, ale jest spójne. Jeśli przestaniesz mieć przeciwnika, przestaniesz się rozwijać, a wtedy ktoś następny znów zbuduje jedną świętą klatkę. W tym miejscu wszystko spina się na jednym pojęciu. Wolna wola w T V A nie jest moralnym przebudzeniem, tylko aparaturą pomiarową. Loki nie daje ludziom wyboru z dobroci serca. On włącza wybór jak przełącznik w laboratorium, żeby zobaczyć, co się stanie, kiedy przestaniesz dociskać wszechświat do jednej świętej linii. Bo dopiero wtedy widać prawdziwe punkty pęknięcia, miejsca, w których rzeczywistość sama próbuje wrócić do schematu i momenty, w których rodzi się coś zupełnie nowego. T V A z Mobiusem i resztą staje się w tej teorii platformą testową. Obserwuj, iteruj, poprawiaj układ. Działania Lokiego w T V A były celową dezinformacją, by zdobyć zaufanie i dostęp. Udaje zagubionego, udaje reformatora, a tak naprawdę ustawia ludzi w rolach czujników, którzy zbierają dane o tym, jak multiversum zachowuje się bez kagańca. I tu dochodzimy do finału drugiego sezonu. Tron, który wygląda jak władza, jest w praktyce stanowiskiem serwisowym.
Finał Loki S dwa ustawia go jako architekta rzeczywistości, nie klasycznego władcę. Loki nie siedzi, żeby rozkazywać wariantom. On trzyma konstrukcję, żeby nie rozsypała się pod własnym ciężarem. Zniszczenie Sacred Timeline było koniecznym resetem eliminującym statyczną kontrolę He Who Remains. Jeśli ta święta linia była jak szkło, idealnie gładkie i martwe, to Loki wybiera żywe drewno. Pęka, wygina się, rośnie, ale da się je utrzymać w całości. He Who Remains był pionkiem potrzebnym do wytworzenia próżni władzy. Bez tej próżni nie dałoby się zmienić zasad gry, bo każda decyzja byłaby natychmiast z powrotem zabetonowana. W takim układzie Avengers nie są przypadkiem historii, tylko narzędziem selekcji. Powstanie Avengers było potrzebnym zebraniem sił pod przyszłe wydarzenia. Zespół, który raz się rozpadnie, raz zjednoczy, jest idealny do testowania granic. Co potrafi ludzkość, gdy stawka rośnie, a zasady są niejasne. Snap i porażka Avengers mogły być kontrolowanym setbackiem umożliwiającym time heist i kluczowe przesunięcia osi czasu. Nie chodzi o okrucieństwo, tylko o wymuszenie ruchu. Bez przegranej nie ma desperacji, bez desperacji nie ma skoku przez czas, a bez skoku nie ma alternatywnych odgałęzień, które ujawniają, gdzie świat jest najsłabszy i gdzie może być najsilniejszy. Dlatego Kang też nie musi być wrogiem do usunięcia, tylko narzędziem do utrzymania układu w gotowości. Loki mógł subtelnie kierować wybranymi wariantami Kanga ku roli przewidywalnego zagrożenia. Porażka Kanga ma być tymczasowa, bo Loki potrzebuje cyklicznego zagrożenia, by utrzymać multiversum w stanie adaptacji. Właśnie to jest kontrolowany chaos. Nie gasić pożaru raz na zawsze, tylko pilnować, żeby ogień nie wymknął się spod kontroli i jednocześnie nie zgasł, bo wtedy wszystko wraca do stagnacji. T V A mogła odrodzić się jako bardziej plastyczne narzędzie zarządzania multiwersalnym chaosem pod ukrytym wpływem Lokiego. A cała saga multiversum może być częścią jednego, ukrytego planu Lokiego. Nie planu zwycięstwa nad kimś, tylko planu utrzymania rzeczywistości w ruchu, tak by następne sagi startowały już na warunkach ustawionych przez niewidzialną rękę architekta. Wyobraź sobie, że w tej całej sadze nikt tak naprawdę nie pokonał nikogo pięścią ani armią. Zwyciężył ten, kto napisał reguły, według których inni musieli grać. Jeśli spojrzymy na Lokiego jako God of Stories, układa się obraz, w którym cała saga multiversum może być częścią jednego, ukrytego planu Lokiego, a nie zbiorem przypadków połączonych pośpiesznie w montażu. T V A w tej perspektywie nie była trofeum, tylko furtką. Działania Lokiego w T V A były celową dezinformacją, by zdobyć zaufanie i dostęp, a potem przepiąć cały system na nowe tory. Zniszczenie Sacred Timeline było koniecznym resetem eliminującym statyczną kontrolę He Who Remains.
Co więcej, sam He Who Remains wygląda tu jak pionek potrzebny do wytworzenia próżni władzy. Kiedy znika jedyny kontroler, pojawia się przestrzeń na architekta, który nie stoi na tronie, tylko trzyma konstrukcję. Nagle Avengers, Tesseract, Sokovia Accords, a nawet ich wewnętrzne pęknięcia przestają być oddzielnymi wątkami. Powstanie Avengers było potrzebnym zebraniem sił pod przyszłe wydarzenia. Snap i porażka Avengers mogły być kontrolowanym setbackiem umożliwiającym time heist i kluczowe przesunięcia osi czasu, bez których multiversum nie nabrałoby rozpędu. A Kang? Zamiast ostatecznego bossa dostajemy narzędzie kalibracji. Loki mógł subtelnie kierować wybranymi wariantami Kanga ku roli przewidywalnego zagrożenia, bo cykliczny przeciwnik utrzymuje rzeczywistość w adaptacji. Dlatego porażka Kanga ma być tymczasowa, bo Loki potrzebuje cyklicznego zagrożenia, by utrzymać multiversum w stanie adaptacji, a T V A mogła odrodzić się jako bardziej plastyczne narzędzie zarządzania multiwersalnym chaosem pod ukrytym wpływem Lokiego. Finał Loki sezon drugi ustawia go jako architekt rzeczywistości, nie klasycznego władcę. I teraz pytanie do ciebie. Jeśli Loki kontroluje ruch multiversum, to kto w ogóle ma narzędzia, żeby go zatrzymać? Jeśli chcesz więcej takich analiz ukrytych mechanizmów M C U, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia.